Witam serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe. Właśnie tu i codziennie znajdziesz aktualne oferty i promocje ulubionych Twoich sklepów. Jak zawsze szukamy dobrych, świetnych okazji i dobrych cen. Rozglądając się nieustannie spoglądamy na nadchodzące oferty. Jest to zrozumiałe i rozsądne. A wychodząc naprzeciw oczekiwaniom i aby w tym Państwu ułatwić znalezienie właściwej oferty, codziennie przygotowujemy dla Was nowości tych sklepów. I tym razem w tej ofercie znalazło się wiele świetnych okazji i promocji. Lecz czy przypadną Państwu do gustu i cena będzie rozsądna? No cóż, już nie mam na to wpływu. Mam nadzieję, że w tej ofercie znajdziecie Państwo coś dla siebie, a oszczędności same się znajdą. Tak więc życzę udanych zakupów i zachęcam Was do zasubskrybowania kanału Gazetki Sklepowe. I również czekam na Wasze łapki w górze pod filmem. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia być może na zakupach.
Hej, witam was w moim świecie, gdzie każda promocja ma swoje miejsce. W gazetkach szukam skarbów, byście mogli oszczędzać w planach. GazetkiSklepowe, nasz zakupowy hit. Najlepsze oferty, oszczędności szał. Subskrybuj, lajkuj, razem ruszamy w świat. Czekają super okazje, złapmy tak. Filmy z sercem tworzę dla was. Najlepsze rabaty, by znaleźć czas. Promocje w marketach, online rabaty. Pomagam kupować mądrze, bez straty. Filmy z sercem tworzę dla was. Najlepsze rabaty, by znaleźć czas. Promocje w marketach, online rabaty. Pomagam kupować mądrze, bez straty. GazetkiSklepowe, nasz zakupowy hit. Najlepsze oferty, oszczędności szał. Subskrybuj, lajkuj, razem ruszamy w świat. Czekają super okazje, złapie tak. Komentujcie, lajkujcie, budujemy razem społeczność zakupową. Najlepsze okazje, oszczędzanie to sztuka, my mistrzami. Dołącz teraz, odkryj tanie hity. GazetkiSklepowe, nasz zakupowy hit. Najlepsze oferty.
Oszczędności szał. Subskrybuj, lajkuj, razem ruszamy w świat. Czekają super okazje, złapię tak. Dziękuję, że jesteście, wspieracie kanał. Razem możemy więcej, zakupy to gra. Na zakończenie subskrypcję zostaw. Do zobaczenia z nową inspiracją.